Uwaga, ten film zawiera masywną ilość scen, żartów i myśli, które wezmą granice dobrego smaku, jakąkolwiek poprawność polityczną i wypieprzą ją za okno. Ghost Stories, anime jedyne w swoim rodzaju, absolutny klasyk, obowiązkowa pozycja do obejrzenia dla każdego mango zje. Okej, ale najpierw trochę lekcji historii. Więc Ghost Stories to anime na podstawie książki z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego o nazwie Szkolne Historie Duchów. I coś muszę tak powiedzieć, żeby to... Hej, hej ty, chcesz zobaczyć, o czym naprawdę jest Ghost Stories? Wsiadaj. A, i zapnij pasy.
Mom, what's going on?
Come rub my nipples.
Excuse me?
I told you it would be fine. Why are you still crying?
Because these pajamas are gay.
That it could never work between us. As much as we wanted to, it could never be. Not because you're a rabbit, but because you're black.
<laughs>
Principals always look like lesbians. Mom?
Think of a big black man chasing you!
Hej, hej, hej! Jeżeli masz czas na sen, to będziesz miał również czas na odsłuchanie jeszcze raz całego wykładu po lekcjach. Więc Ghost Stories to anime na podstawie książki z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego autorstwa Toru Tsumetsu, który jako nauczyciel w podstawówce wymieniał się z uczniami historyjkami o duchach. I wyobrażam sobie teraz Toru, który wymienia się historią z uczniem za jakieś podwyższenie oceny na koniec o stopień, a później odwraca się i dodaje jakimś złym głosem: haha, teraz będę zarabiał miliony na nie swoim pomyśle, haha. E, panie Tsumetsu, wciąż pana słyszę, pan się po prostu do mnie odwrócił. Chcesz zdać klasę? Bardzo. Więc nowelce mogłoby pójść całkiem nieźle, gdyby nie fakt, że poszło jej całkiem świetnie. Tak świetnie, że stała się bardzo popularna. Na tyle popularna, że rzucono jej jedną adaptację filmową i ta adaptacja poszła na tyle okej, że dostała sequel, a nawet dwa, a jednak kuźwa trzy, a może nawet cztery. No i była jeszcze ta abominacja z dwa tysiące czternastego składająca się z idolek, ale nie wspominajmy o tym. Ale to na tyle z nudnej historii, przejdźmy do adaptacji anime z dwutysięcznego. I co, pewnie poradziła sobie tak świetnie jak oryginał i reszta adaptacji.
No.
Nudna fabuła, nudne szablonowe postacie, seksualizacja głównej bohaterki, a już nie wspomnę o openingu, który nazywa się Sexy Sexy. Nuda nie strasznie, nuda nie strasznie, nuda nie strasznie. Przyznam się, że w przygotowaniu do tego filmu chciałem obejrzeć oryginalne Ghost Stories, ale nie chciałem już tego chłamu dotykać po pierwszym odcinku, więc no powiedzmy, że był całkowitą porażką. I wtedy Animax, które trzymało monopol nad dystrybucją anime w zachodnim świecie, przyszło do A D V i powiedziało: Yy, ogólnie jest źle. Yy, Okej, po prostu nie zmieniajcie nazw bohaterów, nie zmieniajcie, jak duchy są odczarowywane, nie zmieniajcie znaczenia każdego epizodu. Poza tym możecie zrobić wszystko, co dusza zapragnie. Byle chociażby to zarobiło, proszę. Yy, czekaj, co? Wszystko? W sensie, w sensie moglibyśmy zrobić jakieś niedobre. Spoko, bierzemy wszystko na siebie. Okej, to brzmi naprawdę spoko, nie zaprzeczę. Poza tym, co może pójść nie tak z bajką dla dzieci, nie?
Hej Foster, pamiętasz, jak byłeś antysemitą? Masz jeszcze z tego okresu jakieś żarty?
A przynajmniej tak ta rozmowa wyglądała w mojej wyobraźni, ale niestety to, że Animax miał już przed tą rozmową zrobiony angielski dubbing, z którego nie był zadowolony, może sugerować, że wszyscy chcieli i spodziewali się kontrowersji. Więc A D V wzięło i zrobiło ze słabego horroru i dramatu czarną komedię. I zgadnijcie, jak A D V rozwiązało temat. Cóż, więc napisali mniej więcej skrypt, a później powiedzieli aktorom głosowym jedną zasadę. Kto pierwszy wejdzie do studia danego dnia, ten będzie mógł dostosować cały skrypt na ten dzień, na swoje widzimisię, hamulców brak, wszystko co chcecie. Więc aktorzy głosowi wstawali z rana i gnali, aby zabawić się w najlepsze.
I kto by mi się dziwił?
Ja na ich miejscu brałbym namiot, spał pod biurem, aby mieć możliwość takiej zabawy. Więc te wszystkie wydarzenia zaowocowały stworzeniem od cholery dialogów, które nie tyle co były po prostu czarną komedią, a na przykład usuwały czwartą ścianę
Have you heard about the sports festival?
Yes, the sports festival. That's what this whole episode's about.
Okay, let's stop breaking the third wall. They're thinking about canceling.
i były osobistymi przemyśleniami aktorów głosowych.
Monsters only get evil people like Republicans, and we're not old enough to.
Okej, czas abym wam przedstawił głównych bohaterów oryginalnego japońskiego Ghost Stories. To jest kolejno Satsuki, Hajime, Momoko, Ryo i Keiichiro. I uwaga, to są bohaterowie zdubbingowanego Ghost Stories. Satsuki, Hajime, Momoko, Leo i Keiichiro. Więc w celu, abym nie mówił trzysta razy zdubbingowany przed każdym naszym bohaterem, nadajmy im nowe niki. Dupa, Jaja Głębokie sześćdziesiąt dziewięć, Inkwizycja, Żyd i Upośledzenie. Widzicie, co tu zrobiłem, a jak nie widzicie, to polecam sobie obejrzeć Explanation Point. Anyway, postacie ich podkręcone wersje. Satsuki w oryginale to odważna dziewczyna, która reaguje jak przystało na każdą próbę seksualizacji w agresywny sposób. Dupa natomiast jest arogancka, a największym jej zmartwieniem jest jej rozmiar biustu, natomiast język wyniosła z patostreamów.
Bitch!
Hajime jest seksualnie podniecony? Tak, to kończy historię jego charakteru. Jaja Głębokie sześćdziesiąt dziewięć jest już zwyczajnym zboczeńcem.
Oh, oh.
Hello, MILF.
Momoko, jak była typową spokojną dziewczyną z jakimiś paranormalnymi mocami, to teraz przemieniła się w inkwizycję, czyli nawróconą lesbijkę, która dla Boga zrobi wszystko i spali wszystkich.
Internet was a blessing from the Lord Jesus to spread the word of God throughout the world. But pedophiles and Muslims stole it and used its holy power to seduce children like yourself. You're such brave, strong, handsome men.
Have you accepted Jesus as your personal savior?
No, I'm Jewish.
Leo z dziarskiego poszukiwacza duchów zamienił się w Żyda, którego główną cechą jest to, że jest y, Żydem?
No, I'm Jewish. Nine inches cut. Uh, cut, you know, like in a, as in I've been a, I'm Jewish.
Poprawka, najbardziej stereotypowym Żydem. Keiichiro istniał w tym show tylko i wyłącznie po to, żeby płakać jak dziecko, a upośledzenie poza tym, że będzie doprowadzać was do szewskiej pasji swoim płaczem,
Two, one.
to dodatkowo będzie mentalnie opóźniony i nie będzie dało się go zrozumieć.
Please speak!
Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego japońscy autorzy przybili pieczątkę tym postaciom i temu dubbingowi, to przypominam, że to są ci sami ludzie, którzy dodają piosenkę Sexy Sexy do endingów show dla dzieci oraz nadmiernie pokazują majtki Satsuki, kiedy ta ma jedenaście kuźwa lat. Co w swoim show dupa będzie bezwzględnie punktować, kiedy kamera będzie skierowana na jej dupę.
Stop trying to look up my skirt. It's a cartoon!
Okej, ale żadne arcydzieło nie ma wad, tak więc wypunktujmy jedną rzecz, chociaż ciężko w ogóle to nazwać wadą. Dubbing był nagrywany w dwa tysiące piątym.
Smarowałem tobą chleb. Dzień dobry.
I to właśnie na podstawie tych czasów aktorzy głosowi i skrypciarze wymyślali żarty i nawiązania, co mogłoby stwarzać problem dla młodszych pokoleń żyjących w Ameryce. Ale dla nas, dla polskich odbiorców, to jest problem podbity do kwadratu, kiedy będziemy żartować i mówić o latach, w których nie żyliśmy i z krajów, w którym nie mieszkaliśmy. Przykład?
God, that hurt. I haven't felt this bad since Star Jones' wedding.
Okej, żebyśmy nie kończyli na tak tragicznej nucie. Pamiętacie, jak wspominałem, że oryginalne show było tragiczne, więc było tak tragiczne i tak dziurawe fabularnie, że załoga A D V stwierdziła, że będą punktować słabości tego show lepiej niż S A O Abridged punktowało S A O.
Why am I doing this? It's not faithful to my character arc. Oh well, I'm getting paid for this. Just better read the script.
Więc być może poza abridge'owymi serialami już nigdy nie dostaniemy takiego niepoprawnie politycznie anime. Bo wiecie, no, poprawność polityczna i nie wiem, Twitter istnieje. Po co? Jaki jest tego sens? Ale jednak do wybicia się w tych czasach potrzebna jest kontrowersja, więc może kiedyś jakiś oficjalny dubbing się uda. Ale do tego czasu pozwólcie mi się oddać tęsknocie do ojczyzny i do tych łąk malowanych, upośledzonych śmiechem upośledzenia. Dobra, wystarczy. Do następnego animozje.